Obecność pola magnetycznego w pobliżu przewodnika z prądem potwierdza zachowanie igły magnetycznej, która ustawia się wzdłuż linii pola. Do tego doświadczenia potrzebna jest nam igła magnetyczna umieszczona pod pętlą z prądem. Kiedy do przewodnika podłączamy prąd, igła wychyla się w jedną stronę. Kiedy zmienimy kierunek prądu, igła będzie wychylać się w drugą stronę.